Dobry wieczór Państwu. Pełna emocji była dzisiejsza debata w Senacie nad projektem ustawy w sprawie ochrony życia dziecka poczętego. W dyskusji wyłoniły się trzy opcje. Za projektem przewidującym karalność kobiety usuwającej ciążę, za projektem, ale bez karalności, a także za zawieszeniem lub nawet oddaleniem projektu. Głosowanie odłożono do jutra. Emocji nie brakowało również w Sejmie. Dały one o sobie znać przy rozpatrywaniu projektu uchwały Klubu Stronnictwa Demokratycznego w sprawie przeprowadzenia referendum wraz z wyborami prezydenckimi. W końcu zdecydowano, że projektem tym zajmie się Komisja Konstytucyjna, która rozpatrzy również projekty ordynacji wyborczych oraz o zmianie konstytucji. Z dzisiejszych decyzji Sejmu na uwagę zasługuje nowelizacja karty nauczyciela. Postanowiono, że za urlop wychowawczy nauczycielowi przysługuje wynagrodzenie, jakie otrzymałby, gdyby w tym czasie pracował. I jeszcze jedno. Sejm sprzeciwił się poprawce Senatu. Alkohol będzie mógł być sprzedawany przez całą dobę, a nie od godziny trzynastej. Mam jeszcze dla Państwa dwie informacje z Wiejskiej. W Obywatelskim Klubie Parlamentarnym powołano Koło Zjednoczenia Chrześcijańsko-Narodowego. Jego założycielami jest sześciu parlamentarzystów. Posłowie Andrzej Bratkowski i Krzysztof Komornicki zrezygnowali z dalszego uczestnictwa w Polskiej Unii Socjaldemokratycznej w związku z uchwałą Prezydium Unii, którą traktują jako wyraz poparcia kandydatury Lecha Wałęsy na stanowisko prezydenta. Informacje z zagranicy. Biały Dom wydał oświadczenie, w którym stwierdza, że prezydent George Bush w pełni rozumie powody odwołania wizyty generała Wojciecha Jaruzelskiego w Stanach Zjednoczonych. Decyzja prezydenta Jaruzelskiego potwierdza zarazem jego wkład w demokratyczne przemiany w Polsce, podkreślił Merlin Fitzwater, rzecznik Białego Domu. Komitet, przepraszam, rzecznik prasowy prezydenta Związku Radzieckiego Witalij Ignatienko poinformował, że... Przepraszam Państwa.
Случае какой-либо провокации со стороны Багдада, например, террористического нападения или убийства американских заложников.
Wojna w rejonie Zatoki Perskiej może wybuchnąć w październiku, oświadczył lider Demokratycznego Frontu Wyzwolenia Palestyny Hawatmen po rozmowach z prezydentem Saddamem Husajnem.
Но что, если на протяжении недели, месяцев провокаций а экономические санкции против Багдада принесут желаемых результатов?
Dodał, że Irak nie zamierza wdawać się w żadne dyskusje na temat wycofania się z Kuwejtu, dopóki Amerykanie nie wycofają swych oddziałów z rejonu Zatoki.
Как начать наступление на Ирак
Hawatmen oskarżył Waszyngton o popychanie Bliskiego Wschodu do groźnej wojny regionalnej. Teheran. Na apel kleru szyickiego w stolicy Iranu odbyła się olbrzymia demonstracja ludności przeciwko obecności wojsk amerykańskich w rejonie Zatoki Perskiej. Muzułmański kler ponownie zaapelował o rozpoczęcie świętej wojny z wojskami Stanów Zjednoczonych. Jednocześnie rząd irański kontynuuje politykę otwarcia w kierunku Zachodu. Wznowiono bowiem stosunki dyplomatyczne Teheran-Londyn. W pierwszych wypowiedziach po powrocie do kraju były prezydent Algierii Ahmed Ben Bella poparł Irak i prezydenta Saddama Husajna. Apelował do Algierczyków, by zgłaszali się jako ochotnicy w ambasadzie irackiej. Z osobą Ben Belli różne siły polityczne wiążą duże oczekiwania. Jednak siedemdziesięcioczteroletni polityk sam stwierdził, że tylko w okresie przejściowym mógłby podjąć się prezydentury, gdyby się o to do niego zwrócono. W ostatnich godzinach wyjaśniła się sprawa jednego z ministrów enerdowskich oskarżonych o współpracę ze Stasi. Axel Viehweger, minister budownictwa N R G, przema- przemawiając na forum parlamentu, przyznał się do współpracy z Służbą Bezpieczeństwa i zrezygnował z zajmowanego stanowiska.
Ich bitte das Hohe Haus zu gestatten, dass ich hiermit sofort als Minister zurücktrete.
Oświadczył, że w okresie, kiedy w Radzie Miejskiej Drezna był odpowiedzialny za sprawy dotyczące energetyki, przekazywał Stasi informacje na temat wypadków i dostaw węgla.
Ich bitte Sie, diesen Rücktritt nicht als Eingeständnis meiner Schuld zu bewerten, aber ich sage Ihnen ganz ehrlich, sowohl meine Familie als auch ich.
Nigdy jednak nie podpisałem dokumentu, który zobowiązywałby mnie do przekazywania informacji, podkreślił eks-minister. Również dziś zakończyło się okupowanie budynku byłego Ministerstwa Bezpieczeństwa N R D prowadzone od czwartego września przez członków wschodnio-niemieckich ruchów obywatelskich. Żądali oni pozostawienia na obszarze dzisiejszej N R D sześciu milionów akt byłej Służby Bezpieczeństwa Stasi, a także ustawowych gwarancji dla zabezpieczenia i wykorzystania tych dokumentów. Trybunał w Manili uznał szesnastu oficerów i żołnierzy armii filipińskiej winnymi zabójstwa Benigno Aquino, małżonka obecnego prezydenta Filipin, pani Corazon Aquino. Zostali skazani na dożywotnie więzienie. Benigno Aquino był zastrzelony w osiemdziesiątym trzecim roku na trapie samolotu, którym powrócił z emigracji w Stanach Zjednoczonych. Podejrzewa się, że odpowiedzialność za zabójstwo ponosili były prezydent Marcos i ówczesny szef sztabu generalnego armii filipińskiej, generał Jer. U wybrzeży Hiszpanii morze wyrzuciło ponad trzysta nieżywych delfinów. Naukowcy sądzą, że padnięcie tych ssaków jest wynikiem rosnącego zanieczyszczenia Morza Śródziemnego. To już piąte tego rodzaju zdarzenie podczas ostatnich trzech lat.
W stanie Utah różne formacje policyjne w przebraniu przeprowadziły obławę na kłusowników polujących na jelenie. Nielegalni myśliwi stosują najrozmaitsze zakazane techniki, by uśmiercić zwierzęta. Dzięki operacji policyjnej kilkunastu kłusowników stanie przed sądem. Od pięćdziesięciu lat bawi widzów w różnym wieku animowany film Walta Disneya Fantazja.
Fantasia, a movie masterpiece today, a failure when it came out fifty years ago.
Kreskówka początkowo krytykowana była dla Disneya urzeczywistnieniem marzenia o stworzeniu popularnego filmu rysunkowego lansującego muzykę klasyczną.
But the public called it highbrow, music fans called it blasphemy, and Disney called it quits. The two million dollar film was shelved.
Zdaniem znawców każdy z dwóch milionów rysunków wykonanych na potrzeby Fantazji jest dziś wart siedemdziesiąt pięć tysięcy dolarów.
Astonishing, too, is the value of the film these days. A single drawing from it is worth up to seventy-five.
Rzecznik prasowy prezydenta Związku Radzieckiego Witalij Ignatienko poinformował, że w najbliższym czasie uwolnieni zostaną były główny inżynier elektrowni atomowej w Czarnobylu oraz jego zastępca Anatolij Diatłow i Nikołaj Fomin. Skazano ich na dziesięć lat obozu pracy za rażące zaniedbanie obowiązków, co było jedną z przyczyn katastrofy przed czterema laty. W Warszawie zakończyła obrady kolejna sesja Polsko-Indyjskiej Komisji Mieszanej do spraw Współpracy Gospodarczej, Handlowej i Naukowo-Technicznej. Przewodniczyli jej wicepremier Jan Janowski i minister energetyki i lotnictwa cywilnego Indii.
Jestem zadowolony z rozmów. Ważne dla naszej współpracy gospodarczej będzie przejście na początku przyszłego roku na rozliczenia wolnodewizowe. Obie strony zdają sobie sprawę, że odejście od dotychczasowego systemu rozliczeń pociągnie za sobą znaczny spadek obrotów handlowych. Pewne komplikacje wynikają też z planowanej prywatyzacji polskiej gospodarki. Naszych stosunków gospodarczych nie możemy więc ograniczyć do współpracy sektorów państwowych. Chcemy, by w przyszłych sesjach były reprezentowane także sektory prywatne obu krajów.
Organizacja charytatywna Americares przekazała za pośrednictwem Episkopatu Polski Politechnice Warszawskiej cenny dar – tomograf N M R wykorzystujący zjawisko magnetycznego rezonansu jądrowego.
Jest to pierwsze tego typu urządzenie w kraju i z uwagi na bardzo wysoką cenę dotychczas nieosiągalne dla służby zdrowia. Umożliwia uzyskanie obrazu przekroju ciała w każdej płaszczyźnie oraz poznanie struktury wewnętrznej dowolnego organu. Można przy jego pomocy określić zawartość pierwiastków we fragmencie tkanki, a także śledzić proces przemiany materii. Tomografia N M R jest metodą nieinwazyjną. Pacjent nie jest narażony na szkodliwe promieniowanie jonizujące. Oddaje ona nieocenione korzyści w przeciwdziałaniu odrzucaniu przeszczepów przy transplantacjach, śledzeniu przebiegu procesów nowotworowych, a także w diagnostyce choroby niedokrwiennej serca oraz centralnego układu nerwowego. Po zakończeniu prac adaptacyjnych w październiku rozpocznie się szkolenie lekarzy. Jednocześnie na Politechnice Warszawskiej trwają prace nad polskim tomografem wykorzystującym tę samą metodę.
Amerykańska milionerka Barbara Piasecka-Johnson odwiedziła Wojewódzki Ośrodek Kardiologii w Zabrzu. Zapowiedziała pomoc dla tej placówki kierowanej przez profesora Stanisława Pasyka i docenta Zbigniewa Religę.
Stosowana nasza terapia jest skuteczna.
Również to jest niesłychanie.
Mam nadzieję, że będziemy współpracować razem i mamy wielkie plany i mam nadzieję, że się nam to wspólnie uda. O tych planach nie chcemy teraz mówić, dlatego że lepiej nie mówić, zanim się to stanie.
Pani Piasecka-Johnson wniosła już niezwykle dużo dla rozwoju kardiochirurgii. I, I tu na Śląsku, szeroko pojętym Śląsku, bo we Wrocławiu i tutaj. We Wrocławiu, gdzie nasza klinika pomaga budowie kardiochirurgii dziecięcej, tam jest wiele aparatury kupionej przez panią Piasecką Johnson i w tej chwili zjeżdża nowy aparat płuco-serce, też zakupiony przez nas. Z naszego zespołu jeden kolega był sponsorowany jego pobyt w Stanach Zjednoczonych przez panią Piasecką. Więc dotychczasowe nasze e, doświadczenia mówią, że ta pomoc jest ogromna i jeśli, a myślę, że będzie utrzymywana, że raczej ja bym widział przyszłość dla naszego ośrodka w zielonym świetle.
Nowo powstała Fundacja Centrum Zdrowia Matki Polki w Łodzi wystąpiła dziś z następującym apelem.
Obowiązywało dotąd hasło Cała Polska, Centrum Zdrowia Matki Polki. W tej chwili obowiązuje nowe hasło Centrum Zdrowia Matki Polki dla całej Polski. W związku z tym rozpoczynamy przyjmowania wszystkich kobiet potrzebujących opieki medycznej, ufających naszej opiece medycznej i ich dzieci spoza Łodzi, z całego kraju. Zapraszamy serdecznie. Pierwszym krokiem w tym kierunku jest podpisana dzisiaj umowa z Fundacją Armii Krajowej. Obejmujemy opieką medyczną kombatantki Armii Krajowej. Stawiamy do ich dyspozycji najnowsze i najlepsze urządzenia medyczne oraz naszą chęć medyczną udzielania im pomocy. Zapraszamy serdecznie.
Po odwołaniu przez Lecha Wałęsę wizytę w Holandii, rzecznik prasowy przewodniczącego Solidarności nadesłał oświadczenie, w którym wyjaśnia, że nastąpiło to w przededniu wyjazdu z powodu braku ostatecznego potwierdzenia programu. Lech Wałęsa miał wziąć udział w koncercie charytatywnym oraz spotkać się z głównymi przedstawicielami życia politycznego i związkowego, którym chciał podziękować za pomoc Polsce w czasie stanu wojennego. W przyszłym miesiącu ma się ukazać znaczek z podobizną Lecha Wałęsy. Przewodniczący Solidarności wyraził na to zgodę, a minister łączności włączył do planu na ten rok temat Polscy laureaci Nagrody Nobla Lech Wałęsa.
Gościem Solidarności w Piotrkowie Trybunalskim był Zdzisław Najder. Spotkał się z uczniami Liceum Ogólnokształcącego imienia Bolesława Chrobrego. Przed laty był uczniem tej szkoły.
Ponad osiemdziesiąt procent uczniów, absolwentów tej szkoły co roku dostaje się na studia wyższe. A dziś y, nie potrafił pan przewodniczący odpowiedzieć tym dzieciom, co pański kandydat na prezydenta Lech Wałęsa ma do zaproponowania polskiej elicie intelektualnej.
Nie potrafiłem, bo nie wiem, jakie są jego konkretne plany, ale ja uważam, że kandydat na prezydenta nie musi mieć szczegółowych planów we wszystkich resortach. Nawet dobrze by było, żeby ich nie miał, bo grozi to, że będzie się do wszystkiego wtrącał. Prezydent powinien wytyczać ogólne kierunki życia i polityki narodowej i powinien być właśnie gwarantem suwerenności i wolności, a nie specjalistą od prywatyzacji szkolnictwa wyższego czy przemysłu chemicznego.
Dzisiejsza prasa zamieściła komunikat M S W o zwolnieniu doktora Adama Hempla ze stanowiska zastępcy komendanta stołecznej policji. Objął to stanowisko zaledwie dwa tygodnie temu.
Gazeta Wyborcza w obszernym artykule przypisuje byłemu zastępcy komendanta warszawskiej policji gorliwą działalność w jednostce ORMO w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt trzy osiemdziesiąt osiem. Według informacji opublikowanych przez Jerzego Jachowicza, Adam Hempel kierował młodzieżową bojówką, która prowokowała ZOMO do ataków na demonstrantów, a także biła uczestników manifestacji. W latach osiemdziesiątych doktor Hempel kierował między innymi placówką ORMO, w tym domu przy ulicy Dolnej w Warszawie. Przypomnijmy jedno z najczęstszych miejsc, miejsc starć z demonstrantami. Warszawską Starówkę i podwórko przy ulicy Jezuickiej, gdzie zbierało się ZOMO.
O istnieniu bojówek wiedziałem już od osiemdziesiątego szóstego roku, kiedy tutaj specjalnie przyszedłem po to, żeby później przyprowadzić fotografa i zrobić zdjęcia. Przeszedłem tymi schodkami i stałem około półtorej godziny w tym oknie. Tu najpierw przyjechały dwie nyski z, z zomowcami ubranymi po cywilnemu i później zaczęli przychodzić chłopcy ubrani na pankowców, na taki rodzaj młodzieży kolorowej. Starałem się zapamiętać ich twarze. I rzeczywiście było to przed demonstracją jedenastego listopada, kiedy później pochód przeniósł się pod Uniwersytet Warszawski. Widziałem, jak dwóch z nich, tutaj właśnie tych dwóch, którzy byli, wyciągnęli jakąś dziewczynę z tłumu, studentkę, przenieśli ją w powietrzu przez Krakowskie na drugą stronę, wsadzili do nyski, która tam stała, i jeden z nich w momencie, gdy wsadzał ją do nyski, kopnął z tyłu tak mocno, że twarzą upadła do przodu.
Adam Hempel przed objęciem stanowiska zastępcy komendanta stołecznej policji prowadził prywatną handlowo-usługową agencję ochrony.
Rzeczywiście byłem członkiem organizacji ormowskiej. Traktowałem tę służbę społeczną jako możliwość połączenia teorii z praktyką, bowiem teorią policji i historią policji interesowałem się od lat kilkunastu. Zarzuty postawione mi przez redaktora Jachowicza są wręcz absurdalne, zwłaszcza nazwanie stworzonej przeze mnie grupy młodzieżowej batalionem S S jest czymś skandalicznym w kontekście ogromnych strat, jakie poniosła moja rodzina w czasie okupacji hitlerowskiej, jak i mojej, moich publikacji dotychczasowych, to znaczy dwóch książek i kilkunastu artykułów, w której mój stosunek do hitleryzmu jest jednoznacznie, jednoznacznie wyłożony. Tę sprawę oczywiście podaję do sądu.
Poproszony o wyjaśnienia, rzecznik prasowy M S W Wojciech Wróblewski miał dla nas dziś tylko taką informację. Trwa w tej sprawie postępowanie wyjaśniające.
Sondaż przeprowadzony przez Polską Agencję Prasową w stu warszawskich sklepach wykazał, że co piąty, niezależnie od swej branży, nie może być pewny swej przyszłości. Kierownicy mówią krótko, wyprzedajemy ten towar, który jeszcze mamy. Potem najprawdopodobniej likwidacja, bo nowe czynsze są nie do przyjęcia.
Przed dwoma dniami informowaliśmy o zamknięciu księgarni wydawnictw importowanych Nowy Świat czterdzieści siedem. Dziś odebraliśmy trzy następne telefony z zrozpaczonych księgarzy. Stowarzyszenie Wyższej Użyteczności, jakim mieni się Polskie Towarzystwo Ekonomiczne, pozbywa się księgarni przy Nowym Świecie czterdzieści dziewięć.
Zbliża się wielkimi krokami kapitalizm i wyprze nam po prostu kulturę. Nikt nie powie, że za dwa lata kulturę można odbudować.
Wojsko Polskie wyrzuca na bruk własną księgarnię swojego imienia przy krakowskim Przedmieściu.
Wiadomo, że przychodzili tutaj wielcy Polacy, nasi generałowie, pisarze. Do tej pory mamy serdecznych przyjaciół. No niemniej władze wojskowe, poszukując na gwałt chyba pieniędzy, nie zdają sobie, nie zdają sobie z tego sprawy, że wyrzucają stąd kulturę.
Zaś księgarnia przy Grójeckiej sześćdziesiąt osiem, jedyna w okolicy, została wyeksmitowana, choć wygrała przetarg na swój lokal. Burmistrz dzielnicy Ochota anulował ponoć przydział. Nie inaczej dzieje się w innych miastach i miasteczkach Polski. Ciemności kryją ziemię. Po raz pierwszy w sezonie i po raz pierwszy w nowej siedzibie w Domu Literatury przy Krakowskim Przedmieściu na spotkaniu w Pen Klubie profesor Jan Kott, słynny polski szekspirolog, wygłosił prelekcję pod tytułem Płeć Rosalindy. Nie obyło się bez autografów.
Weekend zapowiada się pogodnie i dość ciepło. Jutro na północy i wschodzie może jeszcze chwilami padać niewielki deszcz, ale będzie coraz więcej słońca. W nocy na południowym wschodzie przygruntowe przymrozki do minus jednego stopnia. W dzień od dwunastu stopni na Suwalszczyźnie do siedemnastu na Dolnym Śląsku. Wiatr z południowego zachodu.
Flisacy pod kreską. W tym roku ze spływu przełomem Dunajca skorzysta sto tysięcy osób. W zeszłym roku było sto sześćdziesiąt tysięcy turystów. Powodem wysokie ceny biletów. Przejażdżka łodzią kosztuje trzydzieści tysięcy złotych. Górale tłumaczą, że bilety podrożały, bo wyższe są podatki i składki na ZUS.
Kończymy wieczorne wiadomości. Dobranoc Państwu.